Jest 5 podstawowych objawów, które mogą świadczyć, że z swoimi jelitami dzieje się coś nie tak. Mogą być to gazy jelitowe, nieprzyjemny oddech, spadki nastroju, handra, zaparcia bądź biegunki, a także spadki odporności. Wszystkimi objawami łatwo można sobie poradzić. Teraz natomiast skupmy się w ogóle, skąd te objawy występują w naszym organizmie. Gazy jelitowe to taki nieprzyjemny objaw, który jest wstydliwy. W towarzystwie nie lubimy, kiedy mamy wzdęty brzuch i siedzimy na imprezie ze ściśniętymi nogami, myśląc tylko o tym, żeby nie wyrwało nam się coś z pomiędzy nóg. Gazy jelitowe, dlaczego one w ogóle powstają? Są wynikiem nadmiernej fermentacji, która zachodzi w naszych jelitach, nadmiernych procesów gnicia, często są spowodowane niedoborem, mogą być też spowodowane nadmiarem błonnika w naszej diecie. Świadczą one bardzo często o tym, że nasza mikroflora jelitowa nie radzi sobie z trawieniem składników naszego jedzenia, które właśnie wrzuciliśmy sobie do naszego jelita, przewodu pokarmowego na imprezie u cioci Basi. Przyjemny zapach z ust to często kłopotliwy problem, kiedy spotykamy się ze znajomymi w bliskich relacjach. Wydaje nam się, że dbamy w jakiś sposób o naszą jamę ustną, że jest wszystko ok, natomiast nieprzyjemny zapach z ust powstaje nie tylko w wyniku namnażania się nieprawidłowej, gnilnej, bakteryjnej mikroflory, która powstaje w naszej jamie ustnej. Może być to efekt niedoboru w produkcji kwasu solnego w żołądku i też zaburzonej mikroflory w naszych jelitach. Kolejnym problemem, z którym często się zmagamy, są zaparcia bądź biegunki lub naprzemiennie zaparcia lub biegunki. Zaparcia bądź biegunki są ewidentnie efektem tego, że coś niedobrego dzieje się z naszymi jelitami. Zaparcia zazwyczaj są efektem niedoboru błonnika bądź wody w naszej diecie, które są konieczne do odżywiania prawidłowo mikroflory jelitowej. Biegunki mogą być efektem przerostu np. grzybów Candida albo przerostu tej gnilnej, patologicznej mikroflory jelitowej. Spadki nastroju, czyli handra, która często kojarzy nam się w okresie jesiennym po prostu z tym, że mamy mniejszą ilość słońca. Często natomiast spadki nastroju towarzyszą nam nie tylko jesienią i zimą, one oczywiście wtedy mogą być nasilone, natomiast bardzo często jest to efekt nieprawidłowej pracy naszych jelit z naszym mózgiem. Mówi się, co dwie głowy to nie jedna i jelita i mózg odpowiadają za produkcję serotoniny. Tak naprawdę 70% tego, czy ta serotonina w odpowiedniej ilości zostanie wyprodukowana w naszym organizmie, zależy od naszych jelit. Spadki odporności. Często słyszymy w reklamach, którymi jesteśmy bombardowani, że odporność pochodzi z brzucha i to prawda. Może jedyna, która z tych reklam wynika, że 70% naszej odporności właśnie pochodzi z brzucha, dlatego że to nasza mikroflora jelitowa jest odpowiedzialna za też zdrowie naszego organizmu i zdrowie całego naszego ciała. Być może zdiagnozowałeś u siebie jakiś z tych problemów. Może masz gazy jelitowe, a może świeży oddech, a może zdarzają Ci się spadki nastroju.
Dobra wiadomość jest taka, że łatwo sobie z tym poradzić. Zła jest taka, że trzeba robić to stale. To nie może być krótkotrwała terapia. Okay. Dlaczego masz taki problem? Dlaczego masz z tym kłopot? Po pierwsze, ponieważ jemy żywność mocno przetworzoną, chociażby mięso, które zawiera antybiotyki. Antybiotyki niszczą naszą mikroflorę jelitową. Po drugie, nie dożywiamy naszej mikroflory jelitowej, czyli brakuje w diecie zazwyczaj błonnika, brakuje krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które możemy wytworzyć z odpowiednich produktów żywnościowych, o których będziemy mówili później. Chociażby jemy żywność mało zróżnicowaną. Nasza dieta bardzo często jest dietą, gdzie ciągle powtarzają się te same produkty żywnościowe, na przykład kanapki na każdy posiłek. Rzadko wychodzimy na świeże powietrze, coraz mniej się ruszamy, dużo czasu spędzamy w zamkniętych pomieszczeniach i nasz tryb życia jest głównie siedzący, tak jak mój teraz. Tak jak wspomniałam Tobie wcześniej, z tymi problemami łatwo można sobie poradzić. Właściwie pierwsze efekty zobaczysz już po 7 dniach, a cała zmiana zajmie Ci około 10 minut dziennie. O tym opowiem Ci w kolejnym filmiku, chociażby o tym, dlaczego warto się częściej całować.